Kurwa, moje plecy. Muszę se piwo pierdolnąć. Jeszcze tą pedalską choinkę rozebrać. Ała, kurwa! No i kurwa essa, idę do baru się najebać. Ała, kurwa, moje nogi, ale chuj z tym, zapierdalam po flachę do sklepu, bo kluby zamknięte. Dzień dobry, dawaj flachę i nie pierdol.
A jaką? Litra? Pół litra?
Sraką, dawaj litra.
A dowodzik jest?
A spierdalaj pan.
No to bez dowodu nie ma flachy.
Tato sam se wezmę pedale.
Co pan odpierdalasz?
Sram łysa pało.
7 hours later.